Skarpety i klapki w Japonii przez Japończyków noszone. Nie tylko Polacy są cebulakami. Shiba Sakura. Na taki festiwal dzisiaj jedziemy. No i nie mogę mówić, bo jak zawsze mi się wpieprzają w rozmowę. Jedziemy pod górę Fuji, bo jest festiwal sakur, no nie sakury, jakichś kwiatków takich na ziemi. Kwiatków na ziemi, kolorowych, więc zobaczymy, jak to wygląda. No i co? No i żeby się tam dostać, trzeba ode mnie za jakąś godzinę jechać mniej więcej. No, a tu sobie stoi lokalny, a tu podjeżdża już ekspres. Czyli standardowo w Japonii tak to wygląda. Minuta czekania pomiędzy. Jedźmy! Jedźmy! Postój w międzyczasie. W międzyczasie wycieczki. Postój jak to postój. Dużo sklepów. Busów. Busy dookoła, trochę gór. Już się zaczynają. No i co? Można sobie na przykład kupić z tyłu. Nie wiem, czy będzie widać. Bo siedzę w dziwnym miejscu. Tam jest takoyaki. Takoyaki? Nie wiem. Tako to jest chyba... A. Nie będę mówił, bo nie znam się na tych nazwach ich japońskich. <laughs> No ale jak to postój. Tutaj z tego, co słyszałem, na przykład w Japonii, jest tak, że są podobne do tych stopów w UK, ale dodatkowo sprzedają lokalne rzeczy, czyli mają jakieś pierdółki typu jak się wybierzecie do Zakopanego i staniecie gdzieś po drodze, to macie oscypki na przykład. No to tutaj jest w każdym podobno miejscu, jest coś specjalnego tylko odnośnie tego miejsca. Może spoko, może nie. Idę zobaczyć w sumie, poczekam na kanę i się przejdę. No, zajeździk sobie, jesteś na zajeździe. No i tak jak mówiłem, są niektóre specjalne rzeczy, tak jak tu stoi sobie samochodzik z jakimiś duperelkami, a to jest zwykły postój, nie? Tu mamy ciastka, tu mamy kanę, jakieś <laughs> ciasteczka i to wygląda jak normalne centrum handlowe, tylko takie mniejsze oczywiście, ale wygląda spoko, możesz dużo rzeczy kupić. Lokalnych rzeczy akurat tutaj nie ma za bardzo, oprócz papryki chili, która była taka lokalna, ale już niestety jej sfilmować nie mogę. Czy mogę, mi się nie chce wracać. No i tak to wygląda.
Takoyaki. Don't run away. <laughs> I inny barbecue. Fuji, Fuji. Fuji, Fuji. To za tydzień wchodzimy. Za tydzień będę na górze. No więc dotarliśmy sobie na festiwal. Spoko wygląda nawet. I wiecie co? Wiecie co? Nawet tutaj dotarł kebab. <laughs> Turecki kebab. Więc... A nie widzę w góry Fuji jak właściwie. Where is Fuji? Gdzieś tam, a nie wiem, no powinno ją być widać, ale gdzieś znikła. Zobaczymy zaraz. Powietrze nie jest zbytnio ciepło. Nie jest zbytnio ciepło, ale fajne kwiaty bardzo fajnie pachną. No spoko, nie? Ładnie. Pod górą Fuji. Cały festiwal. To wygląda jak dywan z kwiatów. Zapach jest super. Tu mamy inne kolory. Oczywiście wszystko różowe. Super. Warto przyjechać, warto zobaczyć. Napiszę wam dokładnie, gdzie to jest. I kana chodząca. Chodząca kana. <laughs> Kasztany pieczone. Pieczone kasztany. Wkładamy kasztany do tego działka małego. Podpalamy. Zamykamy. I się pieką. W kółko. A jak się upieką,
はい、すいません。大きい音と蒸気が出ますので、ご注意ください。大きい音出しますね。いきます。はい、すいません。それではもう一度ですね。ちょっと大きい音と蒸気が出ますので、ご注意ください。
pieczemy sobie rybki na kamieniach. Super pachnie. Wszystko tu super pachnie. Spoko. No więc pieką tu sobie rybki. A jaką mają reklamę? Boiled rainbow trout with salt. <laughs> Co to jest salt? <laughs> Japonia. Tak to wygląda. Muszę sprawdzić, co to za festiwal. O, Shiba Sakura. Shiba Sakura Festival.
Fajne jest to, że jest dużo czasu. Nie jest taki duży ten festiwal. No i dobrze, że autobusy, które tutaj dojeżdżają, znaczy jedzie się troszkę z Tokio, bo około 2 godzin, może troszkę ponad 2 godziny, czy jakieś 2,5 godziny busem. No i jest czas na zwiedzanie, więc jeżeli sobie wykupi ktoś wycieczkę, no nie wycieczkę, tylko po prostu bilet sobie kupi na busa. Ten bus jest też busem powrotnym, a na zwiedzanie tego jest około 4 godzin, 4,5 mniej więcej. Czyli tak naprawdę w półtorej godzinki można to wszystko obejść. Można sobie po prostu spędzić, fajnie wychillować się tutaj w tym miejscu. Więc jest spoko, jest naprawdę fajnie. Polecam dla wszystkich, którzy chcą sobie zobaczyć taką typową Japonię. Kilka takich tradycyjnych rzeczy typu kasztany, to wam pokażę. Kasztany pieczone, ryby smażone, mycie nóg na przykład, tego jeszcze nie widziałem, ale zaraz pójdę sobie zobaczyć. I dużo miejsc na fotografowanie, tu wszyscy fotografują, no to jest normalne, taka Japonia. Więc myślę, że wam się podoba, nie? Mnie się bardzo podoba. No a za tydzień tam na tej górce będę ja. Może, jak się uda wejść, jeżeli nic nie będzie przeszkodą, więc trzymajcie kciuki. A, zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej rzeczy, bo zmieniłem sweter. <laughs> Bo to jest, dzisiaj jest ostatni dzień Złotego Tygodnia. Złoty Tydzień to jest pierwszy tydzień maja w Japonii i czasem ostatnie dni kwietnia. Zależy, czy jest weekend, czy nie przed tymi dniami. Dzisiaj jest 7 maja i dlatego jest tak dużo ludzi w tym miejscu. Ogólnie spoko. Troszkę się zimniej zrobiło, bo u nas w Tokio wczoraj było gdzieś koło 27 stopni było wczoraj. Było strasznie, strasznie parno. No, jak to w Japonii, inny klimat tropikalny troszkę jest. Więc to dlatego. Więc dzisiaj jesteśmy tutaj. Małe Fuji? Duże Fuji. No i zjechaliśmy.
Cześć!
Co sprzedają? Na przykład dżem z sakury albo zupę sakury. Tu jest akurat herbata, ale mają jeszcze zupę. Gość serwuje, nawet dobra ta zupka. Zupka z wiśni. Ciekawe, nie? Ciekawe. No i oczywiście herbata też peach to jest brzoskwiniowa. Brzoskwiniowa herbata sakury. Wiśni, brzoskwiniowa-wiśniowa. Spoko. <laughs> Złota świnia. <laughs> Złota świnia. I oczywiście co? Pełno Hello Kitty. Wszędzie Hello Kitty. Lampionki z Hello Kitty. Ciastka. Ciastka z górą Fuji. I Hello Kitty. I Hello Kitty, Hello Kitty wszędzie. A to co jest? O, to jest ciekawe, nie? Najlepsze jest to, że to jest sztuczne, nie? A wygląda jak prawdziwe. <laughs> Dużo fajnych rzeczy. A to są snaki na przykład z bardzo popularnego teraz w Japonii anime Your Name. Może widzieliście? Nie widzieliście? Ja też nie widziałem, ale muszę zobaczyć. W kinach było niedawno. No i czym byłby festiwal japoński bez matcha, nie? To jest takie coś, że macie ciasteczka w środku. Z matchą oczywiście. No i oczywiście Your Name. Dużo ciekawych rzeczy. Można się obłowić. Nagrywam jedną ręką bez mikrofonu, ale się inaczej nie da. Kupiłem sobie kukurydzę. Z grilla tak jakby. Kurwa, zajebista. Po prostu mistrzostwo świata. Gorąca jak cholera.
O, Fuji nam się zakryło. Fuji się nam zakryło. Widzicie, za chmurami. Co ta moja kobieta robi normalnie? Co ty robisz? Mini Fuji. Mamy małą, małą Fuji. No na to wejść to nie problem, nie? <laughs> Uuu,
Bardzo fajne.
bardzo fajnie. Uuu. Tak się przedstawia wycieczka po Sakura Festival. Zawsze, znowu nie wiem, jaki to jest festiwal, jak Sakura Festiwal pod górą Fuji. Jeszcze trwa do 28 maja, a więc jeszcze trochę, jeszcze ktoś może tu przyjechać, jakby był zainteresowany. No i co? No i myślę, że wam się podobało, bo mi się podobało bardzo, więc jak się podobało, to zostawcie coś po sobie. Docencie naszą pracę. <laughs> Powiedzmy, że pracę. No i co? No i do następnego, tak? Pozdro.
入券をお受け取りくださいまして、そのまま入場ゲートの方にお進みをください。はい、バスはですね、到着したところと同じ駐車場に止まっておりますので、そちらの方にお戻りいただきますようお願いいたします。再度、運転手さんから出発時間の案内はしていただきますが、ここでも一応出発時間の方を申させていただきます。